Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Infiniti F X czterdzieści pięć z ośmiocylindrową widlastą jednostką cztery i pół litra o mocy trzystu dziewiętnastu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent Plug and Drive. Kolejno w komorze silnika na podszybiu umieszczona została centrala sterująca. Następnie pod obudową filtra powietrza zamocowany został reduktor Genius Max. Dalej pod obudową wlotu powietrza zamocowany został filtr fazy lotnej. Następnie widzimy elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz wtryskiwacze gazowe zamocowane zostały pod osłoną silnika. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. W tym modelu zbiornik toroidalny umieszczony został w miejscu koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności siedemdziesięciu trzech litrów, średnicy siedemset dwadzieścia i wielkości dwustu trzydziestu milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Infiniti F X czterdzieści pięć z instalacją gazową B R C.